Kierunek grafika to tak naprawdę dwie równoległe ścieżki rozwoju. Jedna to grafika artystyczna, druga to grafika projektowa. Obie możemy studiować zarówno w trybie stacjonarnym, jak i niestacjonarnym. A jeśli chodzi o jednolite studia magisterskie na grafice artystycznej, to mamy tu do wyboru 6 wspaniałych pracowni. Pracownia wklęsłodruku, wypukłodruku, grafika cyfrowa i serigrafia, litografia, a także grafika przestrzenna i intermedialna. Grafika artystyczna to także bardzo interesujące przedmioty, takie choćby jak introligatorstwo, artzine czy komiks. Jeśli chodzi o grafikę projektową, to tutaj mamy do dyspozycji 10 wysoce wyspecjalizowanych pracowni. Pracownię grafiki informacyjnej, pracownię opakowań, wydawnictw, ilustracji wydawniczej. To również dwie pracownie plakatu, różniące się od siebie nieco profilem. Znana i lubiana nie tylko w kraju, ale i za granicą pracownia typografii, pracownia znaku identyfikacji, a także interfejs i grafika kinetyczna. Odnosząc się do kierunku grafika, warto również wspomnieć o studiach w trybie niestacjonarnym pierwszego i drugiego stopnia, które są odbiciem tego, co dzieje się na studiach stacjonarnych, ale są tam również studia podyplomowe dla szerszego grona kandydatów, czyli zarówno tych, którzy chcą zostać grafikami, ale też tych, którzy będą w przyszłości na swojej drodze zawodowej współpracować z grafikami. Na Wydziale Grafiki i Komunikacji Wizualnej na pewno świetnie odnajdą się osoby kreatywne, utalentowane, chętne do ciężkiej pracy, zainteresowane zawodem grafika projektowego, ale też grafika w ogóle. Na pewno są to studia czasochłonne, bo realizacja poszczególnych zadań zajmuje wiele czasu, wspólnego czasu, czasu w pracowniach, co też buduje bardzo fajne, jak myślę, jak pamiętam, relacje. Ale z drugiej strony przychodzą do nas młode osoby pełne pasji, a więc jakoś tam zaciera się ta granica między przyjemnością a tym, co musimy.